Nazywam się Jake i jestem zwykłym dwudziestojednoletnim studentem, niczym szczególnym, tak naprawdę. Nigdy nie wyróżniałem się, nie mam żadnego niesamowitego talentu, żadnej ekscentrycznej osobowości, żadnej szalonej ambicji, by dokonać czegoś niezwykłego. Przeważnie trzymam się na uboczu, spotykam się z przyjaciółmi i idę przez życie studenckie. Moje dni wypełnione są wykładami, nocnymi sesjami nauki i okazjonalnymi momentami chaosu, jak ten piątkowy wieczór, który wszystko zmienił. Wszystko zaczęło się w naszym ulubionym miejscu, obskurnym barze niedaleko kampusu, gdzie neony migotały nad naszymi głowami, a śmiech odbijał się echem od ścian. Drinki lały się strumieniami, a żarty sypały się bez końca. Każdy kolejny był bardziej szalony od poprzedniego. Ale wtedy Markus, mój najlepszy przyjaciel od pierwszego roku, rzucił mi wyzwanie, które wytrąciło mnie z równowagi. Powinieneś ubrać się jak dziewczyna, żeby wygrać zakład, powiedział z figlarnym uśmiechem. Na sekundę zamarłem. W pomieszczeniu zapadła cisza. Wszyscy odwrócili się w moją stronę, czekając na moją odpowiedź. Czy on mówił poważnie? Spojrzałem na niego, próbując zrozumieć, o co pytał. Nie żebym nigdy wcześniej nie został wyzwany na zrobienie czegoś głupiego, ale to było inne. Przebierać się za dziewczynę. Moje myśli zaczęły krążyć. Jak to w ogóle będzie wyglądać? Co pomyślą moi znajomi? Co ja sobie pomyślę? Chwila ciągnęła się w nieskończoność, a moje serce waliło jak młotem. Ale wtedy co sobie uświadomiłem, jeśli się teraz wycofam, to nigdy nie usłyszę końca. Stałbym się tym, który nie rozumie żartów. Przełknąłem więc wahanie, wziąłem głęboki oddech i wyrzuciłem z siebie. Okej. I tak oto wyzwanie zostało rzucone. Wtedy wydawało się to proste, po prostu założyć sukienkę, trochę pochodzić, a potem wrócić do normalności. Ale gdy tylko wyszłam z baru tego wieczoru, nie mogłam zrzucić z siebie ciężaru tego, na co się zgodziłam. Przebieranie się za dziewczynę to jedno, robienie tego na oczach ludzi to zupełnie inna bajka. Nie byłem typem, który zwraca na siebie uwagę. Byłem przeciętnym facetem, dżinsy i t-shirty, nic specjalnego. Nie czułem się komfortowo w centrum uwagi, a to, to był zupełnie nowy poziom ekspozycji. Z biegiem dni wyzwanie zaczęło mnie dręczyć. Za każdym razem, gdy o tym myślałam, żołądek ściskał mi się z niepokoju. Jak miałam to zrobić? Co pomyślą ludzie, widząc mnie w spódnicy, szpilkach i makijażu? Im więcej o tym myślałam, tym mniej miałam na to ochoty. Ale potem myślałam o moich przyjaciółkach i o tym, że nie mogę się wycofać, nie wyglądając na słabą. Wszyscy naśmiewaliby się ze mnie, że jestem tchórzem. A ja nie mogłam znieść tej myśli. Jake, dasz radę, powiedział Markus, próbując rozwiać moje obawy, gdy wyrażałem wątpliwości. To tylko żart, stary. Nie myśl o tym za dużo.
Ale w głębi duszy nie martwiłem się tylko o to, żeby wyglądać śmiesznie. Dręczyło mnie coś innego, co, jeśli mi się spodoba? Co, jeśli w tym doświadczeniu będzie coś, czego się nie spodziewałem? Ta myśl mnie przerażała. Czy zmieniłbym się po tym? Czy zacząłbym kwestionować, kim jestem, co lubię i jak postrzegam siebie? Czy coś tak prostego jak zakład naprawdę mogłoby sprawić, że przewartościowałbym wszystko, co myślałem, że wiem o sobie? Nie znałem odpowiedzi na żadne z tych pytań. Ale jedno było jasne, nie było odwrotu. Zgodziłem się i teraz musiałem dotrzymać słowa. Nie chodziło tylko o ukończenie wyzwania. Chodziło o udowodnienie czegoś moim przyjaciołom. A może, tylko może, chodziło o udowodnienie czegoś sobie. W noc poprzedzającą wyzwanie nie mogłam spać. Mój umysł był wirem niepokoju. Za każdym razem, gdy zamykałam oczy, wyobrażałam sobie siebie tam, kręcę się po mieście, wszyscy się na mnie gapią, śmieją. Nigdy w życiu nie czułam się tak odsłonięta. Spotkałem się z Markusem i resztą, żeby omówić szczegóły wyzwania. Żartowaliśmy i śmialiśmy się, ale w głębi duszy byłem kłębkiem nerwów. Im więcej o tym rozmawialiśmy, tym mniej czułem się pewny siebie. Zasady były proste: spacerować przez godzinę, zebrać jak najwięcej komplementów, a potem spotkać się z powrotem w barze. Ale nawet gdy żartowali, nie mogłem pozbyć się wrażenia, że to coś więcej niż tylko żart. W grę wchodziło coś więcej, coś, czego nie potrafiłem do końca opisać. Później tego wieczoru siedziałam przed lustrem, wpatrując się w strój, który dostałam. Była to obcisła spódnica, delikatna bluzka i buty na obcasie, które wyglądały na absurdalnie wysokie. Kosmetyczka leżała obok mnie, nietknięta. Nie miałam pojęcia, jak jej używać. Jasne, widziałam już dziewczyny nakładające makijaż, ale sama nigdy tego nie robiłam. Od czego w ogóle zacząć? Czy wypadało nałożyć tyle makijażu? A może przesadziłam? Podniosłam tusz do rzęs i odłożyłam go. Ręce mi się trzęsły. Zerknęłam na zegarek. Wciąż miałam czas, żeby się wycofać. Napisałem es em es a do Markusa. Naprawdę myślisz, że mogę to zrobić? Odpowiedział niemal natychmiast. No dalej, stary. Dasz radę. To tylko zabawa. Nic wielkiego. Ale jego słowa mnie nie uspokoiły. Nie chodziło o zabawę. Nie chodziło tylko o wygranie wyzwania. Już nawet nie obchodziła mnie nagroda. Chodziło o to, co miałem przed sobą ujawnić. Co, jeśli poczuję coś nieoczekiwanego? Co, jeśli to otworzy drzwi, przez które nie byłem gotowy przejść? Nie mogłem przestać o tym myśleć. Nie wiedziałem, czy jestem gotowy, ale wiedziałem, że muszę to zrobić. Nie miałem wyboru. Nadszedł poranek wyzwania, a ja ledwo spałam. Miałam nerwy napięte, serce waliło mi w piersi. Stałam przed lustrem w łazience, wpatrując się w odbicie faceta, który wydawał mi się teraz obcy.
To już nie był Zeke. To był ktoś inny, ktoś, kogo nie rozpoznawałam. Wiedziałem, co muszę zrobić, ale sama myśl o tym wywołała u mnie falę paniki. Co, jeśli popełniam ogromny błąd? Co, jeśli to wszystko zmieni? Z głębokim oddechem sięgnęłam po kosmetyczkę. Najpierw nałożyłam podkład, ostrożnie, jakbym bała się, że go zepsuję. Moje dłonie drżały, gdy nakładałam tusz do rzęs, a potem eyeliner, starając się, żeby moja twarz wyglądała, cóż, kobieco. Cały proces wydawał mi się obcy, jakbym nosiła maskę. Ale im dłużej pracowałam, tym bardziej lustro zdawało się odbijać kogoś nowego. Kogoś, kogo nie rozpoznawałam. Ledwo poznawałam samą siebie. Wsunęłam się w spódnicę. Bluzka opinała mnie trochę za ciasno, opinając części ciała, których obecności nie byłam przyzwyczajona zauważać. Obcasy były ostatnim krokiem, drżące, nieznane, ale jakimś sposobem wydawały się ostatecznym szlifem. Okej, szepnąłem do siebie, zróbmy to. Denerwowałam się ogromnie, ale nie mogłam się już wycofać. Kiedy wyszłam z mieszkania, poczułam się, jakbym wkroczyła do nowego świata takiego, w którym nic nie było takie samo. Obcasy stukały pode mną, a każdy krok uświadamiał mi, jak bardzo jestem odsłonięta. Czułam na sobie wzrok przechodniów, jednych zaciekawionych, innych zdezorientowanych, ale większość po prostu zbyt zajęta, żeby się tym przejmować. Na początku trzymałam głowę nisko, unikając kontaktu wzrokowego. Nie chciałam zwracać na siebie uwagi. Ale potem, gdy szłam dalej, zaczęło dziać się coś nieoczekiwanego. Ogarnęło mnie dziwne poczucie wolności. Po raz pierwszy nie tylko wtapiałam się w tłum, ale wręcz się wyróżniałam. Byłam widoczna i z jakiegoś powodu poczułam się silniejsza. Minęłam grupę studentów i jeden z nich pochwalił moją sukienkę. Nie byłam pewna, jak zareagować, ale zdobyłam się na uśmiech i po raz pierwszy nie czułam się, jakbym próbowała się schować za maską. W dziwny sposób akceptowałam to. Akceptowałam to, kim się stawałam, nawet jeśli jeszcze nie byłam pewna, co to znaczy. Przemierzając ulicę, zacząłem zauważać, jak inaczej ludzie mnie traktują. Patrzyli na mnie nie jak na Jake'a, ale jak na nową wersję mnie. To było dezorientujące, ale i ekscytujące. Nie byłem już tylko Jake'iem, przeciętnym studentem. Byłem kimś innym, kimś z inną mocą. I nie mogłem się powstrzymać od pytania, czy w głębi duszy wciąż byłem tą samą osobą. Kiedy spotkałem się z Markusem i resztą w barze, reakcje były mieszane. Śmiech, wiwaty i kilka uniesionych brwi. Ale potem Markus odciągnął mnie na bok, z dala od grupy. Zeke, powiedział ciszej, wyglądasz niesamowicie. Zamrugałam, niepewna, co powiedzieć. Co masz na myśli?
No wiesz, masz tu coś, kontynuował Markus, lustrując mnie wzrokiem. To coś więcej niż tylko zakład. Teraz masz pewność siebie. Nie tylko udajesz. To jesteś ty. Jego słowa uderzyły mnie jak fala. Coś we mnie drgnęło. Miał rację. Nie byłam już tylko biernym obserwatorem. Nie przebierałam się tylko dla żartu. Odkrywałam coś sobie, coś, co wydawało się bardziej autentyczne niż cokolwiek, co czułam wcześniej. Nie, nie spodziewałam się tego, przyznałam, a mój głos lekko drżał. Nie sądziłam, że to będzie takie realne. Markus uśmiechnął się. Może czas przestać udawać, Jake. Siedząc tam, popijając drinka, uświadomiłem sobie, że nie chodzi już tylko o zakład. Chodziło o coś głębszego, coś, czego jeszcze do końca nie rozumiałem, ale byłem gotów to zbadać. Przez następne kilka dni nie mogłam przestać myśleć o tym, co powiedział Markus. Może czas przestać udawać. A co, jeśli miał rację? A co, jeśli w jakiś sposób to właśnie ja? Może to nie była tylko faza ani głupi zakład. Może to był początek czegoś nowego, czegoś, co zmieni mnie na zawsze. Wyzwanie dobiegło końca, ale nie chciałem wracać do tego, co było. Nie byłem pewien, dokąd zaprowadzi mnie ta nowa podróż, ale po raz pierwszy poczułem, że zaczynam rozumieć siebie. I po raz pierwszy od dłuższego czasu nie obawiałem się tego,